Na robocie, czyli co? Shopping haul z Hiszpanii, słuchajcie. Ciężkie życie influencerki, bo musi pracować na wakacje. Szybko. Snaczki. Za to wszystko zapłaciliśmy sto sześćdziesiąt funtów. Soczek. Większość rzeczy idzie z nami do Pol-, do Anglii. To są Flawia i mojej teściowej chrupki takie. Znaczy chrupki, to są bób suszony. Pistacjowe, podróbka Kinder Bueno. Banany. Ja. Sucharki dla mojej teściowej. Nawet snaczki dla misia. Kolejne snaczki. Tu są pomara-, banany. Banany i pomarańcze. To nie będę tego wyciągać. Jeszcze jest herbatka. I Flavio kupił trzy sztuki tego jeszcze. To jest tuna. Tuńczyk. Następna torba. Czekajcie, te banany tu. Kolejny soczek, wyciskany świeży. Ciasteczka dla mojej teściowej ulubione. To jakiś snaczek. Flavio kupuje też do robienia tego grilla w domu. Bo on smaży w domu te kiełbaski na tym portugalskim, takim wiecie, ceramicznym, nie? To jest izotonik. Kupiłam dwie sztuki, podobno rewelacja do mycia twarzy. To są zakupy z Mercadony, nie? Gumy jakieś do żucia i tu owoce morza, kostki rosołowe, tak jakby. Znaczy wiecie, to nie są rosołowe, no ale wiecie, o co mi chodzi, nie? To to jest to. O Jezu, tu będzie dramat, słuchajcie. Op! Bez cięcia, bez cięcia, surowe takie będzie. Wideo. Kiełbasy. Tu są nasze śniadanie, które będziemy jeść na, na plaży zaraz. O ja pierdzielę. Salceson z pistacjami. Ser z Majorki. Kolejny ser. Cztery, cztery paczki chorizo. Na słodko, na ostro. Znowu mięsko. Szyneczki. Flavio trochę zaszalał, nie powiem, że nie. Hop. Ja pierdzielę, ile on tego nabrał! Znowu jakieś szynki.
Szyneczki. Ser. Nie mam miejsca, wszystko runie zaraz. Sąsiedzi patrzą. Kiełbacha. Tutaj są rzeczy, które ja nie mogę pokazać, bo tu są, wiecie, butelkowe rzeczy. Ale jeszcze taką kawę kupiliśmy. Jedną. Ale chciałam wam pokazać, gdzie są te błyszczyki, co kupiłam. To jest podobno też rewelacja. Jakieś saszetki do wody. Znaczki. A tutaj wiecie, wiecie co tam są? Orężatki. Tu są bardzo tanie orężatki, bo w funtach euro coś kosztują. Ale jeszcze chciałam błyszczyki wam pokazać. Nie wiem, gdzie są, sorry, nie wiem. Ale za długie wideo i tak będzie. To wszystko sto sześćdziesiąt euro. Super. Nie jest tak y, drogo w tej Hiszpanii. Pozdrawiam. Pa!